W wybieranie najlepszego zawodnika meczu na razie prowadzi chyba niespodzianka Martin Vaculik.
No, czy to jest niespodzianka? Niespodzianką na pewno nie jest zwycięstwo zawodnika, który bardzo często ściąga nogę z haka, Chrisa Holdera, który zwyciężył w Zlatej Przylbie, która zakończyła się w Pardubicach. Bardzo ciekawa obsada wielkiego finału. Zwyciężył Holder przed Lindgrenem, Jura Pawlic trzeci, Adrian Miedziński czwarty, Grzegorz Walasek piąty i Pontus Aspgren zakończył te zawody na miejscu szóstym. Tak wygląda czołówka. Czy ktoś jeszcze z naszych jechał? Nie. Przeczytanie listy startowej i wyników dokładnych całej Zlatej Przylby, gdzie rozegrano dzisiaj chyba ze 148 wyścigów, zajęłoby nam pewnie do końca naszej transmisji.
Tak jest.
A tu jeszcze Robert będzie mówił.
I jeszcze słowo o Erneście Kozie, który upadł raz, upadł drugi raz, skarżył się, że trochę czuje się pobijany i intencją trenera Marka Cieślaka jest to, żeby nie forsować zdrowia, nie nadwyrężać zdrowia tego zawodnika i żeby już nie eksploatować go i nie wystawiać go do końca spotkania. Zobaczymy, czy tak będzie.
Zobaczymy, Robert, dziękujemy bardzo. 32-10 po długiej przerwie w meczu Grupa Azoty Unia Tarnów Spar Falubaz Zielona Góra w wyścigu ósmym od krawężnika. Janusz Kołodziej w czerwonym. W białym Aleksandr Łoktajew, w niebieskim Kacper Gomólski, w białym Jarosław Hampel. Ciekawe, czy ta długa przerwa dała tutaj kolejną pożywkę do przemyśleń, do zastanowienia się. Hampel wygrywa ten start. No nie na tyle, żeby założyć, chociaż teraz straszy tam bardzo mocno. Czujnie reaguje Jarosław Hampel. <clears throat> Przepraszam, bo wydawało się, że Janusz Kołodziej może tam razem z Jarkiem znajdować się w bliskim sąsiedztwie dmuchanej bandy. Zatem kontrolnie Jarosław Hampel tutaj przymknął gaz, bardzo tam jadą teraz mocno do płotu. Wiedzieli, co się stało podczas równania tego toru w długiej przerwie zawodnicy miejscowi i niestety zapowiada się na kolejne podwójne zwycięstwo Tarnowian, więc za chwilę myślę już kwestię rozstrzygnięcia tego brązowego medalu będziemy mieli na wyciągnięcie ręki. Kołodziej przed Gomólskim. Hampel trzeci dokładał tutaj starań, żeby zbliżyć się do pary tarnowskiej, ale nie wygląda to jakoś szczególnie obiecująco. Aleksander Łoktajew w zasadzie jeszcze kilka metrów za Jarosławem Hampelem i on raczej też tutaj nie ma większych perspektyw na zdobycie punktów w ósmym wyścigu dzisiejszych zmagań na Mościcach. Kołodziej, jemu już widzę, że Robert zapisał kolejną trójkę w dzisiejszych zawodach. Kolejne dwa oczka i bonus, zatem niepokonany ciągle Kacper Gomólski w dzisiejszych zmaganiach. No a Jarosław Hampel to dopiero jego drugi punkt w dzisiejszych zawodach. No i Aleksander Łoktajew Ma jedno oczko przy jednym defekcie, w zasadzie rezygnacji. Teraz przyjechał daleko za stawką 37 do 11.
Pierwszy łuk wyglądał w zasadzie tak samo, kopia poprzedniego łuku. Jarek chyba gdzieś widział Krzyśka Buczkowskiego, jak on pod tym płotem zdołał przemknąć i wyprzedzić Andreasa Jonssona. Pojechał w zasadzie tą samą ścieżką, tylko Janusz Kołodziej mu to nie umożliwił. Gdzieś tam zawahało Janusza, Jarek tak jakby się delikatnie przestraszył. Myślę, że gdyby zdecydowanie przytrzymał gaz, miałby szansę gdzieś tam Janusza pod tym płotem wyprzedzić, chociaż łatwo się mówi tutaj siedząc, trudniej to zrobić gdzieś tam na torze, wykonać pewne rzeczy. Także kolejne zwycięstwo 5-1. Jarek gdzieś tam jeszcze próbował się szarpać z Kacprem Gomólskim, niestety nie dał mu rady. Zawodnicy tarnowscy są bardzo dobrze dysponowani i gromią zespół Zielonej Góry.
Tak, to jest pogrom, proszę Państwa, nie możemy wahać się z użyciem takiego określenia, bo to jest pogrom.
A jechałem szerzej. Wiesz, że nie w to samo co jechałem, tylko troszkę szerzej.
Już oczywiście wyjaśnili sobie tutaj niuanse rozegrania tego wyścigu, ich walki, ich jazdy po różnych ścieżkach.